Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam mocka na konkurs z kanału Do Góry Klockami. Od razu też z tego miejsca pozdrawiam Jakuba Z, jak i jego właśnie cały kanał Do Góry Klockami. O co chodziło w konkursie? Mianowicie trzeba było zbudować labirynt za pomocą klocków Lego oraz na odcinku trzeba go było przejść. Tam były wymienione rzeczy, za pomocą których można było to zrobić. Ja akurat wybrałem sobie, że zrobię to za pomocą takiej oto piłeczki właśnie legowej. A więc co? Zacznę od prezentacji tego labiryntu. Ja podzieliłem swój labirynt na cztery strefy. Pierwszą strefą jest właśnie strefa pustynna, gdzie ogólnie mamy start labiryntu. Składa się ona właśnie z takiego piaskowego korytarza, który musimy sobie przejść za pomocą kulki. Jest tu kilka ozdób, jak jakieś groszki, takie małe wydmy oraz dwa piaskowe krzaczki. Pokażę Wam teraz to z innej strony. Zobaczcie, tak to się tutaj prezentuje. Następnie mamy tutaj strefę kamienną, gdzie mamy różnego rodzaju skosiki, które tworzą nam jakieś mniejsze oraz większe takie mini górki skalne, tak bym to nazwał. Oczywiście jest tu sam korytarz, są też jakieś ozdoby, jak tutaj trzy takie kryształy, między innymi z serii Power Miners, tam właśnie one występowały. Tak to się tutaj prezentuje, jest tu naprawdę dosyć sporo różnego rodzaju skałek. Największą rzeczą, największą budowlą w tej strefie jest taki tutaj most na wzgórzu, gdzie mamy taką mini scenkę. W tej mini scence chodzi o to, że po prostu górnik Power Miners ucieka sobie przed właśnie skalniakiem z tej serii. Myślę, że jest to całkiem ładne ozdobienie. Tutaj również pod tym mostem właśnie mamy tunel, gdzie musi nasza piłeczka przejść. Jestem ogólnie bardzo zadowolony z tego, jak wyszła ta tutaj scenka. Mi się to bardziej tak kojarzy, że to jest gdzieś w ziemi, ale nie miałem tutaj jak za bardzo tego zabudować, więc myślę, że tak też to wygląda ok. Przejdźmy sobie teraz do trzeciej strefy. Trzecia strefa jest to taka bagienna, błotna, jest ona właśnie zbudowana za pomocą brązowych brików, które mają imitować jakieś tam bagna. Oczywiście jest tu sam tunel, są też jakieś bagienne rośliny, jak takie chociażby winorośla, czy też takie oliwkowe. Również jest kilka jakichś serków, między innymi tutaj, tutaj oraz tutaj. Następnie też właśnie w tej strefie mamy takie jakby mostek, gdzie jest mały dinuś z gniazdem, gdzie są dwa jajka. Myślę, że jest to dosyć całkiem spoko urozmaicenie. Dalej mamy kolejną, zarazem czwartą i ostatnią strefę tego labiryntu. Ta strefa jest to po prostu strefa dżunglowa.
Jest tutaj zielony korytarz, gdzie tutaj mamy właśnie taką dżunglę, gdzie są jakieś zarośla, bambusy czy coś tego typu oraz powpinane dla ozdoby właśnie trawki. Myślę, że to wygląda całkiem nieźle, jak i sam labirynt. Moim zdaniem wyszedł mi całkiem ciekawie i jest na pewno urozmaicony w różne sposoby, za pomocą jakichś detali typu roślinki, krzaczki, serki oraz na przykład te dwa tutaj tunele. No to co? Zabierzmy się teraz za przejście tego labiryntu. Mam tą piłeczkę tutaj, wsadzam ją na początek i zaczynam przechodzić ten labirynt. Podłożę wam tutaj po prostu jakąś muzyczkę. No, a więc jak widzicie, przejście tego labiryntu może nie jest jakieś bardzo skomplikowane, ale na kilku momentach idzie tutaj utknąć. Ja już kilka razy przechodziłem sobie ten labirynt i całkiem nieźle się przy tym bawiłem. Także zachęcam was, żebyście sobie może zbudowali taki labirynt, bo jest to dosyć ciekawa sprawa. Tutaj macie link właśnie, gdzie wam się wyświetla, jak takie coś zbudować. Ja was jeszcze zapraszam na kanał Do Góry Klockami, do którego link macie w opisie. Możecie ocenić ten labirynt, jak wam się właśnie on podoba. Moim zdaniem właśnie wyszedł całkiem nieźle. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!